A co to za kolekcja bez trenerów? Więc mamy zestaw z trenerami. Z trenerami przekrojowo. A, od pro, zwykłych przez profesorów. A, mamy też różne fajne promocyjne, które się po prostu trafiały gdzieś tam po drodze z Sword and Shield. Mamy tutaj zaraz będą też waifu, na które wszyscy polowali, a mi się udało trafić. Klara jest z takich fajniejszych. Przynajmniej dla mnie ona jest bardzo fajna. No i zaraz wejdziemy. Och, tu jest Opal. Ale mam Katie. No jeszcze brakuje tej drugiej Katie, ale wszystko przed nami, może się trafi. W końcu co jakiś czas się trafiają jakieś boostery w promkach. Mamy waifu opcję, słuchajcie, zobaczcie, jak to wygląda pięknie. Jak macie w klaserze Miriam taką i tą drugą. I do tego jeszcze Iono i Iono w altarcie. A w na to wszystko spogląda Sparkle Elsa. Masa złota, tu słuchajcie, po prostu poziom złota błysk, błysk, błysk. Mm, tutaj też ciekawe karty. A tu wrzuciłem tą w rewersie Miriam, no bo no to rewers. Radianciki. Proszę bardzo. Radiant Charizard japoński. No, tak jak mówię, no, zbieranie jest bardzo fajne, ale co jak, ponieważ od jakiegoś czasu już mówiłem, że planuję Wam pokazać, no to teraz oglądamy, tak? Jest tego troszkę. E, oczywiście no, są fajniejsze karty, są słabsze. E, natomiast te takie faktycznie, <laughs> na przykład, e, no, które gdzieś tam już zaczynają oscylować w pewnych kwotach, bardzo, bardzo poważnie się zastanawiam nad wysłaniem do P S A, no, chociażby po to, żeby po prostu zabezpieczyć je tak naprawdę i ustalić ich wartość finalną i zamknąć w sejmie, w sejfie albo w skrytce gdzieś. No, no bo za dziesięć lat, kto to wie, czy ten na przykład zestaw galeryjny nie będzie warty więcej niż niektóre Charizardy. Oczywiście byłoby fajnie, ale kto wie. Tu jest komplet. A tu mamy też bardzo fajne jest to Keldeo. Oczywiście lubię tą kartę. Eee, jeszcze, jeszcze mam taką jedną kartę, którą bardzo lubię. Tylko gdzie ona się zapodziała? Eee, <laughs> Charizard jest. Sprytny chłopak. Błyszczący Gyarados. Albo Gyarados, jak niektórzy mówią.
No, jak mówię, tu jest tego całkiem sporo i mamy, zobaczcie, tutaj Gengar E X prosto z Japonii przyleciał i się schował. Mamy Miraidone, Magnezone i Gardevoir E X Celebration. I klaserek się zamyka, słuchajcie, takim zestawem troszeczkę a, mieszanym, a, bo mamy tutaj Ho-Oh, która była ze Scarlet, z Sword and Shield, mamy tutaj S V P, S V I a, i Paldea, także mam taki dosyć przekrój konkretny i od początku i ze starszych rzeczy i z nowszych. A co dalej? Dalej myślę, że będzie sto pięćdziesiąt jeden, a ten sto pięćdziesiąt jeden e, nie mogę się doczekać najbardziej w sumie e, realnie do tego, tego speciala, tak, e, z Mew. Zobaczymy, co, co się pokaże w tym zestawiku. E, poza oczywiście z metalową kartą, którą no jak będzie ładną, to chyba od razu spakuję do, do, pod P S A, bo to jednak no, <laughs> najwyższy level, e, metalowa karta. I najłatwiej też ją uszkodzić w sumie, wbrew pozorom. Także zobaczymy, zobaczymy. Natomiast tak wygląda w tym momencie moja podstawowa kolekcja e, tych wszystkich fajniejszych kart. E, no master setów, które występują w Elite e, Trainer bokach. Będę wam pokazywał, bo to chyba każdy wie, jak wygląda. Dla mnie master setem jest reverse i zwykła karta, ewentualnie reverse i holo. E, no i całość O B F-a mam e, Scarlet and Violet i Paldea. Także w tak zwanych bulkach. No, także to tyle. Mach, mach, mach. A jak chcesz więcej, to subskrybuj.